Podczas koncertu w Warszawie Taco Hemingway opowiedział o swojej depresji i o tym, jak ważni byli dla niego jego rodzina, dziewczyna i przyjaciele.
Po paręnaście godzin na dobę. Zrobiłem coś, czego nigdy w życiu nie zrobiłem, czyli po prostu powiedziałem to moim bliskim, co nie? Nigdy w życiu tego nie chciałem robić, bo myślałem sobie, każdy ma swoje życie, każdy ma swoje ciężary. Nie chcę komuś wrzucać bagaż, ale przysięgam, że było już tak, że musiałem. Więc chciałem do was zaapelować, żebyście nigdy nie myśleli, że jesteście sami z czymkolwiek. Zawsze powiedzcie to swoim ludziom, jak macie depresję. Błagam was, bo to naprawdę to jest coś, co wykańcza, jak się nikomu tego nie powie. Bo się myśli, że nie chcesz kogoś, kurwa, stresować. Ludzie, którzy są wokół ciebie, chcą to usłyszeć, chcą wiedzieć, co się dzieje. Błagam was, bo ja całe życie sam to trzymałem wszystko w sobie. Czasami coś napisałem w studio, poszedłem i teraz to powiedziałem i wszyscy się mną zaopiekowali. I rodzice, i Iga, i siostra, i wszyscy, i przyjaciele, i tak dalej. Borek Borucci do mnie pisał codziennie, co u mnie. Jakby pytał mnie o to codziennie, stąd jest ten SMS. Napisz, ziomka, co u ciebie, siema, tęsknię, zrobisz mi dzień tym pewnie.